Dzień dobry, z rana. Witam wszystkich serdecznie. Wszystkich, wszystkich dobrych ludzi. Słuchajcie, no to miało być na wesoło. Chciałem takie dać opowiadania troszkę z, może z jakimś dowcipem, może z sarkazmem, może z, z wesołością. No, opowiem wam tam może jakieś śmieszniejsze też, też historie. Było pytanie a propos przeszłości i, i, i o moją żonę, jak to się, jak to żeśmy się spotkali z żoną. W, poznaliśmy się w siedemdziesiątym dziewiątym roku. Byłem tutaj wtedy już jakieś dziesięć miesięcy, także byłem w miarę oswojony z, z Nowym Jorkiem, z Brooklynem, z Ameryką. Jakoś sobie dawałem po angielsku radę, no ale tak tylko troszeczkę mówiąc o sobie, tak na szybko, ponieważ wychowałem się w Warszawie i, i to w, w takim środowisku miejskim, gdzie, gdzie muzyka angielska dominowała i gdzie to, no, wtedy się balowało tak nie, nie, nie pod takt muzyki polskiej czy ludowej, tylko pod takt raczej Led Zeppelin czy jakiś tam Queen i tak dalej, takich raczej cięższych zespołów na, na tamte czasy. Mama ciągle krzyczała na nas przyciszyć, przyciszyć, chociaż troszkę, chociaż troszkę do dołu przyciszyć tą muzykę, także no, długie włosy, plakaty na, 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 na ścianach były ponaklejane. I tutaj jak byłem, dlaczego do tego nawiązuję, bo jak byłem w, pracowałem już w rzeźni wtedy i ten, ten kolega mój, Mietek, który mnie tam zaprowadził, on szedł na, na zabawę taką polską do Polskiego Domu Narodowego w, na Greenpoincie. Tam był bardzo fajny ten dom. No ale te, te domy właśnie grały tą muzykę taką bardziej polską, polsko-ludową i to nie było wtedy moje takie jakieś zainteresowanie. Ja chodziłem cały czas, wtedy dyskoteki były, także cały czas na, na dyskoteki w Manhattanie wszystkie tam przeleciałem, co się dało, żeby zobaczyć. Człowiek młody, ciekawy, jeszcze, jeszcze, jeszcze takie miałem zainteresowanie właśnie, mówię, po raczej angielskiej muzyki w tym czasie, bo to, to z czasem, jak człowiek się starzeje, to też się zmienia. No i mnie tak mówi, chodź, wiesz, idziemy, mamy stolik na, na Greenpoincie, to, to pójdziesz z nami. On miał żonę i tam było parę osób. No nie chciałem iść, bo mówię, no gdzie, gdzie Polski Dom Narodowy, to raczej nie, nie dla mnie, nie? No ale, ale namawiał mnie, namawiał, mówi, wiesz, jak ci się nie będzie podobało, to, to, to sobie przecież możesz iść do domu, nie? No mówię, okej, okay. Pójdziemy. Sobota wieczór jest, tak jak mówię, to było gdzieś w październik chyba, jakoś początek i, i, no i siedzimy tam, pijemy jakieś piwko czy coś, gadamy, wiesz, on fajny, bardzo, bardzo fajny chłopak, Lucyna miał żonę.
I no i nie podobało mi się za bardzo, no bo niestety, tak jak mówię, było no fajnie, sami Polacy i tego, i przyjemnie, no ale ta muzyka to nie był mój ten, ja, tak jak mówię, jak ktoś chodzi po dyskotekach i po klubach, to, to w tamtym czasie jeszcze byłem taki, ta moja młodość tak dominowała w ten sposób, że, że po prostu balowałem przy, pod inny takt. No i mówię, i zabieram się, nie, gdzieś po, po pół godziny, czy już, już mówię, idę, bo ja nie będę, nie, nie za bardzo to dla mnie, to może godzinkę nawet chyba nie siedziałem tam. Także on namawia, mówi, nie, posiedź po tego, mówi, co, co będziesz w domu siedział, gdzie ten. No to mówię do niego w ten sposób, mówię, wiesz co, tak zrobię, jak wybiorę najładniejszą dziewczynę, nie, na tym, na tej całej zabawie, na tym całym potańcówce i jak będzie ze mną tańczyła i będzie chciała się bawić ze mną w, w, w ten wieczór, to ja sobie tutaj będę siedział i zostanę, a jak nie, to ja spadam do domu, nie. No i popatrzyłem po tej sali, wybrałem sobie, która najładniejsza dziewczyna była, no i siedziała, miała włosy blond do, do pasa. Do samego. Także miała włosy do pasa i e, no i wybrałem, że to, że to, że to jest ta taka młoda, fajna, bardzo ładna dziewczyna, że spróbuję, nie? I lecę <laughs> do, do tego stolika. Siedziała dosyć duże towarzystwo, przez dziesięć osób, dwanaście osób, może cały stolik pełniutki. Ona siedziała między dwoma e, mężczyznami. No ja wtedy, tak jak mówię, dziewiętnaście lat, to wszyscy byli starsi ode mnie, tylko ona była tak w moim wieku. Po, ja z Polski przyzwyczajony w tamtych czasach, to jeszcze takie były zwyczaje, nie wiem, czy to ludzie pamiętają, ale jak się podchodziło poprosić do tańca kobieta, która była w towarzystwie męskim, to się prosiło mężczyznę o pozwolenie, bo, no bo taki, tak mnie nauczyli. Także podszedłem, że tego mężczyznę pierwszego z lewej strony, do niego mówię, przepraszam, chciałem poprosić tutaj panią do, do, do tańca, czy, czy to jest w porządku, nie? Siedział taki facet, może ze trzydzieści coś lat i no, z uśmiechem, co prawda, ale mówi, że nie, nie, nie możesz. No, a żona buch go łokciem i jeszcze chyba pod stołem kopa dostał, bo <laughs> reakcja była szybka, także cały stół się zaczął chichrać, śmiać razem ze mną. No i wstała i oczywiście, oczywiście, jak najbardziej. Także, także taki, taki był pierwszy moment, jak żeśmy pierwszy raz zatańczyli. No i po, po, po tym, po tym od razu to tak wszystko zagrało bardzo szybko. I, i spędziliśmy tak, ten, przetańczyliśmy ten cały wieczór i od razu się umówiliśmy na niedzielę, na, na drugi dzień, na, na, na randkę, na, na spotkanie. Także w, Moja żona Zosia mieszkała w, na Greenpoincie, także ja byłem wtedy już, miałem mieszkanie na Williamsburgu, także to było przez park przejść tam niedaleko, dziesięć piętnaście minut na piechotę gdzieś może, i umówiliśmy się, żeby nie, ponieważ ona była dopiero w Stanach Zjednoczonych, chyba dwa tygodnie może dopiero przyjechała, była świeżutko z Polski, przyjechała do brata, także nigdzie nie, nie, nie umawialiśmy się dalej, tylko mówię koło ciebie, koło domu, żebyś nie musiała chodzić, szukać, bo wiem, jak to na początku jest, wcale nie tak, nie tak prosto, nawet jak się jest oblatanym, to tam gdzieś trafić to nie jest łatwo. I w obcym, jeszcze w obcym, tak jak mówię, w obcym kraju. No i spotkaliśmy się na, na, przy rogu Newell i tam e, Driggs, czy tam jaka ta ulica była, i, i, i zabrałem ją do Manhattanu. Pojechaliśmy, zabrałem ją tam e, po drugiej stronie Radio City Music Hall, jest, e, jest taka restauracja na rogu, do tej pory działa, tam, także tam poszliśmy pierwszy ten w Manhattanie. I pamiętam, e, mówi żona, znaczy wtedy mówi do mnie Zosia, przestraszona trochę była, że czy na pewno trafimy z powrotem do domu, czy ja potrafię się poruszać tam po tym, po Manhattanie, po, po tych, tych terenach. Także rozśmieszyło mnie to trochę. No oczywiście, że tak, także po tym radio, po tym, po tej restauracji tam za dużo żeśmy nie, by nie jedli, ale no tam jakieś posiedzieliśmy trochę i potem ją zabrałem po drugiej stronie, zaraz niedaleko było bardzo fajne, duże kino. Ja bardzo lubiłem wtedy chodzić do kina. Na, zresztą w Polsce też bardzo dużo chodziłem, także <coughs> jak, tak, zresztą jak i do teatru, teatr w tamtych latach mi po prostu imponował. No, poszliśmy do kina na, na taki film Rose, kiepski film, ale to nie, nie chodziło o film, tylko żeby spędzić razem czas i, i potem ją odwiozłem do domu i to, był, to były takie pierwsze początki, to był, tak się wszystko zaczęło, nie? Wtedy w siedemdziesiątym dziewiątym roku. I, no i zaczęliśmy potem randkować od, od tego czasu. Także to jest, to jest pierwszy, pierwsze, pierwsze takie spotkanie z, z moją żoną i e, ja się wyprowadziłem szybko z Nowego Jorku, bo e, miałem wypadek w, w pracy i ja nie, nie wiedziałem wtedy, jak to wszystko działa z tymi, z tymi wypadkami. W każdym razie nie, dostałem odszkodowanie, bo mam zniszczony mam palec, mam pocięty, nie wiem, czy mogę pokazać. Miałem przecięty palec, do piły mi wciągnęło i cały, całą tutaj wzdłuż, łącznie z kości pocie, pocięłem na, na tej pile. To ze zmęczenia niestety człowiek jest nieuważny i miałem rękawice. A na takiej dużej obrotowej pile e, e, cięłem połówki świni i tak jak trzeba było tą świnię odrzucić w bok, no tak ten palec zaczepił o, i od razu pociągnęło mnie do dołu i poszło do, poszedł palec do, do, w piłę, no i pocięło mnie porządnie, także nie było mnie, nie było mnie w pracy jakiś czas i Tak szczerze mówiąc, nie miałem pieniędzy, bo ja wszystko wydawałem na bieżąco, także ja praktycznie po, po dwóch tygodniach już z tym palcem wróciłem do pracy obandażowany i, i no ten, ten Dan, ten właściciel był bardzo taki, tak jak mówię, bardzo był fajny facet i, i dał mi taką lekką pracę w tym czasie, żebym tylko tam, tam był. No, w każdym razie dostałem też małe odszkodowanie. Nie wiedziałem, jak to się załatwia, także po prostu mnie zawołali do jakiegoś tam sądu, usiadłem i nie wiedziałem o tym za bardzo, języka tego takiego bardziej prawniczego nie znałem, nie wiedziałem, jak się upominać, prawnika nie miałem, tam nic takiego nie kombinowałem, ale dali mi odszkodowanie, nie wiem, tam chyba z, z ponad tysiąc dolarów w każdym razie, także wystarczyło mi na samochód, kupiłem pierwszy samochód, tysiąc trzysta pięćdziesiąt dolarów i od razu, jak, zanim już kupiłem samochód, to już znalazłem miejsce w New Jersey, żeby się przeprowadzić w, troszkę dalej za miasto. No i, i wtedy właśnie jak żeśmy zaczęli randkować, to praktycznie, no to jest cała historia, nie wiem, czy chcę opowiadać takie rodzinne rzeczy, może kiedyś. No w każdym razie tak się zaczęło z żoną i żeśmy, żeśmy przeżyli tyle lat, no tak jak mówię, odeszła ode mnie w listopadzie zeszłego roku, także e, no, płaczę do teraz. No, zdecydowałem po, po chwili, sekundy odpoczynku, że opowiem tą historię do końca z tym, z tą, z tą, z tym poznaniem i z tym chodzeniem. Szwagier, u którego mieszkała żona, dziesięć lat starszy od niej, ona do niego przyjechała, miała przecież była osiemnaście lat zaledwie, świeżutko po szkole średniej, także szwagier oczywiście miał opiekuńcze, zrozumiale, zrozumiale, że miał opiekuńcze w stosunku do niej podejście, no bo nie dość, że dziesięć lat starszy od niej, to, no to u niego mieszkała i był odpowiedzialny za nią, więc bardzo się sprzeciwiał temu jakiemukolwiek tam takiemu chodzeniu ze mną. Chociaż mnie nie znał, to, to, no to rozumiem, że to jednak takie jest pierwsze, pierwsze odczucie. No, zazwyczaj faceci nie mają tam takich czystych intencji, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o, o w tym wieku o dziewczyny, tak mi się zdaje, no osiemnaście dziewiętnaście lat to jeszcze podfruwajki wszyscy. Więc nie, nie chciał, nie chciał, żebym się z nią spotykał, także kiedyś zadzwoniłem, żeby się umówić i, i szwagier po prostu powiedział, że dla ciebie jej nie ma. No to ja od, od razu wkurzyłem się, wskoczyłem, miałem wtedy już to auto i pojechałem na, na Greenpoint. Także Zosia wiedziała, że, że na pewno to coś będzie z tego, wiedziała, że dzwoniłem i że jak była odpowiedź, to, to wyraźnie czekała, że ja zaraz podjadę i żeby uniknąć konfliktu w kapciach wy, z tego, z tego domu wyskoczyła i wsiadła do samochodu, no i pojechaliśmy do mnie i tak w tych kapciach jak pojechaliśmy, tak już została i, i, i No i zamieszkaliśmy razem i po, po jakimś czasie najpierw wzięliśmy ślub kościelny, żeby, nie kościelny, ślub cywilny, żeby szybko, żeby załatwić jej papiery. Jak się oświadczałem, to praktycznie tam nie, nie było takich oświadczeń jak teraz, że, że gdzieś tam na jakimś szczycie góry czy coś, tylko tak raczej przyziemnie, że no słuchaj, wiesz, nie mogę wrócić do Polski, także musisz się zdecydować, jak chcesz tutaj zostać ze mną i chcesz żyć, to, to no, ja mam niestety drogę zamkniętą i nie spodziewałem się, że będę mógł jeździć, także od razu z góry jej zaznaczyłem, że no, jesteśmy skazani mieszkać tutaj w Ameryce i, i raczej odwiedzin ja przynajmniej nie będę miał. I, no i wyraźnie była zakochana, bo się zgodziła na wszystko od razu i pojechaliśmy na, na Manhattan w bardzo eleganckim jubilerskim sklepie. Z oszczędności tam kupiłem jej ładny pierścionek, ma, mały tam tych brylantów wielkich nie, nie było mnie stać, ale pierścionek ten zaręczynowy i od razu z obrączką cały komplet kupiłem <clears throat> dla nas. Wzięliśmy ślub <clears throat> cywilny w Manhattanie, w dole Manhattanu, zaraz po drugiej stronie Brooklyn Bridge. Szwagier był, był świadkiem, bo oczywiście jak już się jej oświadczyłem i przyjęła, to zaraz pojechałem, pojechałem na, na Greenpoint z nią do, do szwagra. Zapukałem z butlą wódki, oficjalnie się jemu oświadczyłem, że będę, że chcę wyjść, za, że, że biorę ją za żonę i ten, i żeby to było wszystko miało ręce i nogi, także, także jak najbardziej ta relacja się od razu bardzo ustatkowała i, i tak jak mówię, szwagier był wtedy świadkiem. Mieliśmy tylko skromny obiad w domu dosłownie po tym, po tym ślubie, bo to mówił bardziej było dla papierów niż dla, niż dla, dla celebracji. Także dopiero rok później, we wrześniu następnego roku przyjechał tato żony i moja mama i zrobiliśmy ślub kościelny. Także w, w, od tego, tak jak mówię, od siedemdziesiątego dziewiątego jesteśmy w sumie, znamy się, znaliśmy się, a w osiemdziesiątym był ślub cywilny, w osiemdziesiątym pierwszym kościelny. No i to takie były początki i no i mówię, to porwanie z Greenpointu to taki ekstra, ekstra wstawka do tego jest. No, no fajnie jesteście ludzie, przyjemnie do was gadać i, i do następnego razu. Nie mogę spać, dlatego tak rano chodzę i jak nocny Marek i nagrywam. Ciao.